Koszyk też.
To ja jeszcze dwa bym chciała. O! Nie, bo ja mam dla każdego jedno.
Tak, dla każdego jedno. Pani komuś jeszcze zbiera, tak?
Nie, nie. Dla syna i dla córki i dla wnuczki.
Dobrze, proszę bardzo.
Dziękujemy.
Naszymi celami są głównie połączenie komunikacji.
Młodymi kandydatami z list PiSu do Rady Gminy.
Tak, i kandydujemy właśnie, żeby zmienić tutaj środowisko, <laughs> dlatego rozdajemy.
Chcieliśmy pokazać pani, że to co nasze też jest dobre.
Oczywiście.
Oczywiście, proszę sobie wybrać. Proszę bardzo. Chodź, Karol. Pokazać, że to co nasze jest dobre. Jesteśmy młodymi kandydatami z list PiSu do Rady Gminy. Proszę bardzo, proszę się poczęstować.
Dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo. Zapraszam. Włączasz i to leci. Dzień dobry, nazywam się Miłosz Morawski. Jestem kandydatem z list PiSu do Rady Gminy w okręgu 8.
Dzień dobry, nazywam się Karol Malinowski, mam 20 lat, mam firmę budowlaną i jako młody przedsiębiorca chcę w końcu coś zrobić w Bytowie, dlatego startuję na radnego miasta Bytowa z okręgu 9 z list PiSu.
Chcieliśmy pokazać, że nasze, co dobre, bo bytowskie, trzeba pokazać również innym mieszkańcom. Dlatego zdecydowaliśmy się wyjść na rynek i poczęstować ich naszymi bytowskimi jabłkami.
Przez to wspieramy rolnictwo i bytowskich sadowników.
Dziękujemy bardzo. Proszę na nas głosować. Każdy głos się liczy.
To jest, jestem kandydatem tu z list PiSu na radnego miasta Bytowa, także proszę bardzo.
Dobra, dzięki.
Tutaj do Urzędu Miasta.
Widzieliśmy się w piątek.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dziękuję. Cześć Kazik!
Taki piękny uśmiech.
To są te przeciw Putinowi.
Tak, to są ekologiczne polskie jabłka.
To są, proszę bardzo, to są te przeciw Putinowi.
Proszę bardzo.
Proszę, państwo też się poczęstują.
PiSu, proszę bardzo.
I jeszcze uśmiech do kamery, o.
Weź jeszcze jedną, będziesz podwójnie.
Tak. Ja.
Schowaj to.
Naszych sadowników?
Tak.
Wspieramy naszych sadowników, jesteśmy kandydatami do Rady Gminy z Bytowa.
Jak najbardziej.
Młodymi, chcemy pokazać, że też coś potrafimy, że też coś chcemy zrobić.
Jesteśmy pracowitymi i rzetelnymi. Proszę bardzo.
Chcemy pokazać,
Bardzo dobrze, dziękuję. Pokażcie, co możecie wykazać się.
że embargo na... Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mam jabłuszka,
Proszę się poczęstować, chociaż jednym.
Proszę.
Dobrze.
Chociaż jednym.
Takie największe może.
Takie największe, najlepiej. O, proszę bardzo.
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękuję.
Tutaj na radnego proszę bardzo.
Tak, no.
Klucz do Urzędu Miasta, proszę bardzo.
Dziękuję. Można jeszcze jedno?
Proszę, pewnie, pewnie.
Dla wnuci.
Pewnie.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Ty startujesz też, ja?
Też startuję do Rady Gminy, tak.
No dobrze wiedzieć.
Pewnie.
Ja będę na nazwisko teraz patrzył.
Tak? Proszę, chcę pokazać, że to, co nasze, jest również dobre.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Ojej, no niestety iPhone'ów jeszcze nie rozdajemy, może jak się wzbogacimy bardziej.
Panowie, proszę bardzo. Rozdaję jabłka, tak, proszę bardzo.
Dziękuję.
Taki piękny uśmiech taki do telewizji.
Trzeba może drogę.
Dzień dobry. Nie, nie trzeba. Chcę po prostu zareklamować. Proszę pani, dzień dobry, proszę poczekać chwileczkę, nie uciekać.
Jesteśmy kandydatami do Rady Miejskiej, proszę bardzo, jabłuszko. Proszę bardzo.
Pani weźmie też nasze. Pewnie.